Witam serdecznie na moim kanale, ja jestem DzikiNerd, a to jest gameplay z gry S.T.A.L.K.E.R. 2. Najwyższe ustawienia graficzne, najwyższy poziom trudności, ray tracing on i nieskalowane 4K bez dropów klatek. Będzie to odcinek fabularny. W odcinkach fabularnych wykonujemy i skupiamy się tylko i wyłącznie na fabule. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym Wam pokazać, gdzie jesteśmy dokładnie. Tak naprawdę żegnamy się już z zoną na dobre, prawdopodobnie, na dłuższy czas. Dlatego też ten znacznik możemy ściągnąć. Będziemy teraz operowali głównie w sensie przemieszczali się głównie po wysypisku. Nasze główne zadanie to jest wzrost cen. To jest główne zadanie fabularne. Natomiast wyjątek jest tutaj taki, że będziemy szli jeszcze tutaj, czyli droga ku zbawieniu. Dlaczego? Wytłumaczę po drodze, żeby tutaj nie przeciągać i chciałbym tylko na wstępie powiedzieć, że mamy MP5 ulepszoną, czyli Vipera, kombinezon Ekolog, który zdobyliśmy we wcześniejszym odcinku. Moim zdaniem jeden z najlepszych kombinezonów w grze. Jak wiecie, to jest druga lokacja, początek w zasadzie gry. AK, który też ulepszyliśmy i nasz pistolet Skifa. Dobrze, żeby nie przeciągać, ja już będę sobie szedł, a wam będę wszystko opowiadał, tylko dajcie mi się tutaj skupić. Przez chwilkę ja tutaj sobie przejdę, gdyż ja się boję tych anomalii grawitacyjnych, jakby nie patrzeć. Zobaczcie, jest nowa anomalia tutaj w tym momencie. Jej wcześniej nie było, tej też nie było. Jajajajaj, dobra, przeszliśmy. W poprzednim odcinku tłumaczyłem, znaczy inaczej, zwróciłem uwagę na to, że w zonie anomalie się przemieszczają i tak, jestem teraz pewny i potwierdzam tą info. Macie informację z pierwszej ręki, jak wracaliśmy tutaj tym przejściem, to te anomalie były w innym rozstawieniu, innym rozłożeniu, że tak powiem. Dlatego też musicie bardzo, bardzo zwrócić na to uwagę i ostrożni być. Dobra, niech oni się tam nawalają. Dlaczego my idziemy tutaj do niebieskiego punktu kontrolnego? Niebieskie punkty są domeną zadań pobocznych, natomiast to zadanie jest powiązane z fabułą główną, ponieważ właśnie od tego człowieka, do którego teraz mamy wrócić, dostaliśmy namiary na laboratorium i dostaliśmy wskazówki odnośnie zadania fabularnego, w związku z czym my wykonaliśmy <clears throat> podczas wykonywania linii fabularnej tam jakiś punkcik z jego zadania i teraz idziemy no, zwrócić mu, przekazać mu, przepraszam, informację odnośnie tego, co tam znaleźliśmy, co tam zrobiliśmy. Tutaj też powiem, że <clears throat> ja bardzo lubię zwiedzać zonę. <clears throat> Przepraszam. Lubię zwiedzać zonę i dla mnie eksploracja, czyli te odcinki eksploracyjne są bardzo ciekawe, bardzo...
Uhuhu. Robi się nieciekawie. Patrzcie gnoja zawszonego, kundla. Dobra, zabieramy ci broń, gościu. I bon voyage. Niech ci zona sprzyja i niech cię nie zabiją.
Мене поранено! Потрібна допомога!
Ej, co jest? Znowu kolejni nas atakują. Dobra, słuchajcie, wycofujemy się. Idziemy z fabułą dalej. Jak widzicie, w zonie nie ma tutaj chwili na odpoczynek. Cały czas ktoś was próbuje zabić. Ale wiecie, co mnie niepokoi? Że te gnojki mają bardzo dobrą broń. I jak widzieliście, tamten był bardzo takim doświadczonym stalkerem wojskowym, ponieważ dobrze unikał nas, dynamicznie zmieniał pozycję. Wiecie co, podejdziemy tutaj do tego, co sprzątnęliśmy go. Bo jednak pamiętajmy, że jesteśmy w zonie i nawet jak nam się to nie podoba, trzeba lutować, bo może nam zabraknąć pocisków do amunicji. Pocisków do amunicji, no słuchajcie mnie, to daleko zajdziecie. Pociski do amunicji, słuchajcie. Pocisków do broni, nie? Amunicji do broni. Jak wiecie, ja nie lubię dobijać stalkerów, więc nie jestem za tym, żeby tak robić. Dobrze, to byśmy mieli. Wspomniałem o tym, że właśnie idziemy tutaj do tego zadania pobocznego. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Tutaj widzę jakieś ciało.
Ogólnie troszeczkę ryzykujemy, ponieważ jak wiecie, wcześniej chodziliśmy z obrzynem, można powiedzieć ze strzelbą, a teraz mamy dwa karabiny. Znaczy mam karabin szturmowy mamy i mamy też pistolet maszynowy. I pistolet maszynowy zastępuje nam strzelbę. Czy to dobry wybór, czy nie, to się okaże w trakcie rozgrywki. Na razie mamy dostępne pociski, więc jest wszystko ok. No dobrze, to chyba wszystko. Bo troszeczkę mnie tamten Stalker wybił z rytmu, bo chyba chciałem jeszcze wam coś dodać, coś ciekawego chciałem powiedzieć, ale jak mi się przypomni, to najwyżej wam powiem. Ważne jest to, że jesteśmy już na wysypisku. To jest najważniejsze. Ważne, że mamy bardzo dobry kombinezon i jesteśmy przygotowani, mamy dobrą broń. Myślę, że tutaj nie będziecie mieli nic przeciwko, jak zacznę ulepszać ten kombinezon, bo tu jest gdzieś poltergeist, ja tego nie kumam. Gdzie on siedzi, słuchajcie? No to ciekawe, że ja tego wcześniej nie wziąłem.
Ти цілий? Блядська варта. Добре, що хоч хтось вибрався.
Твої люди загинули. Здається, ти вже знаєш.
Знаю. Їхня жертва не має бути марною. Доведеться повертатися. Ми не домовлялися щодо оплати, але я не люблю бути в боргу. Щасти. І нехай зона відкриє для тебе свої шляхи.
Ogólnie też taka ciekawostka, bo teraz już przez to, że mamy ten kombinezon, ja zauważyłem dopiero teraz, że on też ma kombinezon ekolog, widzicie? I on ma w ogóle ten kombinezon z jakimś takim, z taką mapą, być może my też mamy na ręku. Tylko z tej frakcji Iskra. A ten z kolei ma kombinezon Sewa, który jest pewnie mniej odporny na anomalie, ale ma kamizelkę, jak widzicie tutaj, wojskową. Czy tam jakąś odmianę kamizelki, więc jest pewnie mniej odporny na anomalie, ale bardziej odporny na ataki fizyczne, więc my też pewnie będziemy stali przed takim wyborem.
Скіфе, ти? Не очікував тебе тут побачити. А знаєш, у мене для тебе дещо є. Я тут багато чого переосмислив. Але ж головне, що живим дістався, так? Артефакт то міг і не врятувати.
А сюди нащо йшов?
Та налажав я в малій, схоже. Слухай, той, на фабриці, він у якому настрої був?
В піднесеному.
Так? Тоді, мабуть, вибачив.
І що ж дорогою сюди з тобою сталося?
Нарвався на групу полуденців. Тягли якісь залізяки. Не знав би, що моноліт того, подумав би, що знову тотеми свої ліплять. Я, звичайно, одразу в посадці заліг, але між нами всього метрів 5 було. Не знаю, як не помітили.
Бувай.
Cymbał to jest stalker, któremu pomogliśmy, troszeczkę daliśmy się wykorzystać i odzyskaliśmy dla niego artefakt, bo rzekomo ten artefakt miał pomóc mu wyjść z pomniejszej zony i rzeczywiście, zobaczcie, wyszedł skubaniec. No nie jest on uczciwy, ale go nie zabiliśmy. A mi się przypomniało, co ja wam chciałem powiedzieć, tylko uciekniemy najpierw stąd. Dobra, teraz tak, podsumowując, tą lokację, fabularną lokację przeszukaliśmy we wcześniejszym odcinku, nie w tym, co był jeszcze wcześniej, musicie sobie zobaczyć, jeśli chcecie. W odcinkach fabularnych nie będziemy z fabułą przeszukiwali specjalnie jakichś lokacji, tylko tam, gdzie nas fabuła poprowadzi, wtedy będziemy szukali. Teraz postaramy się, żeby nie wchodzić w interakcję tutaj z różnymi bandziorami, mutantami i innym elementem zony. Pójdziemy sobie bezpośrednio tutaj, ale tak jakby leśnym terenem. Od razu wam zapowiadam, że będę się starał unikać konfrontacji tutaj. Dobrze. Co wam chciałem powiedzieć, bo tam wtedy ten stalker nas zaatakował i mnie to troszeczkę wybiło z rytmu. A mianowicie, dużo ludzi lubi taką rozgrywkę, żeby była dynamiczna, szybka, szybko, szybko, jak najszybciej przejść grę w ogóle. Najlepiej to w 6 godzin wszystko strzelić, dziękuję, do widzenia. Ja mam troszeczkę inne podejście. Ja na przykład lubię, gdybym nie nagrywał gameplayu dla was, to ja bym naprawdę dużo dłużej siedział i dużo bardziej wnikliwie przeszukiwał te obszary, bo mnie to po prostu fascynuje. I to, co chciałem wam przekazać, to zaszczepić was być może taką troszeczkę, ja nie wiem jak to powiedzieć, taką ochotę do zwiedzania, do właśnie eksploracji, ponieważ eksploracja nawet takiej pomniejszej zony, zobaczcie, zaowocowała nam tym, że my wychodząc z pomniejszej zony, czyli pierwszej lokacji, my mieliśmy sprzęt na pełnym wypasie. Jakby nie patrzeć, więc to tak naprawdę jakby ta eksploracja taka daje naprawdę dużą przewagę nad tym, co się potem będzie działo, bo będziemy odpowiednio przygotowani. Znowu ktoś ma Wintoreza. Jestem wyczulony na ten dźwięk, bo one są bardzo potężne, w sensie wiecie, one mają pociski stworzone do walki z wrogiem opancerzonym, a my teraz jesteśmy pomarańczowi. Patrzcie, tutaj skurczybyk był.
Tak. To jest Wintores, ale wiecie co? Dajcie mi zakraść się, go sprzątnę. Dziękuję, do widzenia. Dobra. Nie był to dobry pomysł, jak widzicie. Okej, dajmy sobie spokój na razie. Znacie mnie na pewno z tego, że ja nie odpuszczam i nie wycofuję się raczej z walki, ale w tym przypadku pozycja była niekorzystna dla nas. Mieli nas jak na dłoni, oni są skamuflowani dobrze i walka taka jest, no, niebezpieczna, zresztą widzieliście sami. Teraz będę musiał się przyzwyczaić do tego, że nasz kombinezon nie chroni nas przed atakami fizycznymi tak dobrze jak ten tamten, który wcześniej mieliśmy. Ale wracając do tematu eksploracji, zobaczcie, mamy taki kombinezon. Ja o nim teraz będę trochę mówił, bo jednak jestem bardzo podekscytowany tym faktem, ale znaleźliśmy go na początku drugiej lokacji. Gdyby mnie ktoś zapytał, czy kombinezon ekolog będzie dostępny w drugiej lokacji, znając Stalkera, to bym powiedział, że to jest niemożliwe, nie? Że ekolog będzie pewnie dostępny bardziej w późniejszych etapach gry, dużo późniejszych etapach gry, nie? A tutaj proszę bardzo. Mamy lunetę do karabinu, karabin ulepszony, cały sprzęt na full wypasie, tłumiki. Jedyne, czego nie mamy, to noktowizor jeszcze w tym momencie. Tutaj trzeba ostrożnie z pieskami. Dobra, MP5 się sprawdza. Jak widzicie, do walki z mutantami.
Okej, wiecie co? Tutaj korzystając z okazji jakąś norę znaleźliśmy. I ja bym chciał ją zbadać. Bo być może znajdziemy tutaj coś ciekawego. A to nam dużo czasu nie zajmie. Elegancko. Pociski do naszego karabinku. Super. No, eksploracja też na pewno dodaje wam bardzo duży zastrzyk gotówki, tak? Bo jednak można znaleźć chociażby maski, kombinezony, które są bardzo cenione przez handlarzy. No i nie mówiąc już o artefaktach, tym bardziej, że w pomniejszej zonie jest takie miejsce, w którym można znaleźć artefakt za free. On po prostu sobie leży na ziemi, a mi się nie podoba czerwone niebo. W zonie oczywiście, bo to jest zwiastun chyba emisji. No dobrze, idziemy dalej.
Бля, домахався. І як тепер її дістати? Та ну блін. І що тепер робити? Автомат в канаві втопив, хрін тепер дістану. Допоможеш мені, а?
Гаразд. Я його витягну.
Дякую, сталкере.
A co, że on spadł tutaj?
Усі гроші за неї віддав би.
A w czym tkwi problem? A. Problem tkwi w promieniowaniu. Zobaczcie. A my mamy co? Mamy kombinezon ekolog. I możemy sobie tutaj wejść. Nie wiem, czy to tutaj o to chodziło. Znowu, wiecie, zboczyliśmy z kursu, ale... Dobra, tam. Później to się poszuka. Tak, bo ja tutaj nic nie widzę. Słuchajcie, dzisiaj będę musiał troszeczkę szybciej zakończyć odcinek z pewnych przyczyn losowych, ale tak jak obiecałem, zobaczymy, co tutaj fabuła nam powie. Tak powiem, zobaczymy.
Так, новий гість. З кордону чи з малої? Щось мені здається, що ти від баті до нас.
Не здається. Звідти й прийшов.
Не підвело око. Ну, вітаю. Тримай чарочку за знайомство.
Цікаве, є що-небудь? Підзаробити хочу.
Добрим людям завжди щось цікаве знайдеться. Вибирай. Ось таке діло, вільний. Буває так, що фартить бандиту. Раз фартить, два. І здається йому, що море по коліно. Тільки оцей бандит не знає, що фарт його давно скінчився, а він сам почав заважати дуже поважним людям. Якраз такого пахана, що зарвався, тобі й треба ліквідувати. За КПК з інформацією про общак плачу окремо.
Я займусь цим.
Домовилися. І не забудь випити на доріжку. Привіт, сталкере. Вип'єш? Долг зовсім розлінився. Раніше до цементного заводу можна було дійти і навіть собаки не зустріти. А зараз... Заходь, випивай.
No dobrze, tutaj z nim porozmawialiśmy. Zobaczymy, co mamy tutaj dalej. Tu misje poboczne, wzrost cen. Porozmawiaj z Diodą.
Patrzcie, jacy stalkerzy. Fajni.
Я вмовляти не буду. Якщо засцяв, іншого знайду на твоє місце.
Та не засяв я. Просто уточнив. Зроблю так, як домовлялися.
От і славненько. А я скажу Бодряку, що ти в ділі.
No, nie podoba mi się tutaj. Takie szemrane towarzystwo od razu widać, no nie? <clears throat> Mamy technika naszego. Diodę.
Давай, вивалюй вже. В тебе на обличчі написано, що ти по ділу прийшов, а не за життя потрендіти.
Нестор, сканер. Щось пригадуєш? Єдина правильна відповідь тут чесна.
Отакої. Спочатку ті жлоби, а тепер ще ти. Ну ти хоч перо під ребро мені з порогу не всадив. Мабуть, зможемо домовитися. То що мені буде за чесність?
У тебе проблеми, це очевидно. Я можу з ними допомогти. В обмін на деяку інформацію.
Одразу до діла, так? Без Нестора тут повна срака. Я в ці рамси влазити не збираюся. Гарний технік дорого коштує, а місцеві бугри – витратний матеріал.
Що з тобою сталося? Давай всі подробиці.
У мене тут неподалік майстерня. Єдині, хто про неї знав, це я з Нестором. А тепер ці урки, мабуть. Завалились вони без попередження, звичайно. Ну, боєць з мене такий собі, я більше по інструментах, тож довелося вигадувати. Я увімкнув сканер, той наплодив аномалій, а я під шумок встиг утекти.
Підозрюєш когось в нападі?
Я тобі кажу, від несторівських муток самі лише проблеми. Захочеш влізти – запасайся набоями. От було б добре, якби ти пошарився в моїй майстерні. Є думка, що в кишенях у тих бандитів буде щось цікаве. Сам я старикону нині ні ногою. Та як тобі до вподоби ризикувати, координати видам.
Гаразд. Загляну в твою майстерню.
Усе, що там знайдеш, принось мені. Поколупаю.
Okej.
Сподіваюся, по ділу. Добре подумай, перш ніж уписатися в щось. Тут люди такі пронирливі, сам не помітиш, як будеш винен, або ще щось гірше. Обирай, що з пушкою робити будемо.
Naprawiłbym wszystko, co tutaj mamy jeszcze raz, bo pewnie przez tą krótką podróż troszeczkę nam się nasz sprzęcik zepsuł.
Powiem tak, na razie go zostawimy, nie będziemy go ulepszać, ale też nie będziemy go sprzedawać, chociaż nawet byśmy nie mogli. Zobaczymy, czy... O proszę, zobaczcie. O kurka blaszka, zobaczcie, jakie tutaj modyfikacje. Panowie i panie, stalkerzy, widzicie to? Dodatkowo pojemnik na artefakt, dodatkowo pojemnik na artefakt. Zobaczcie. Nie rozumiem, a co to jakaś różnica? Nie rozumiem za bardzo tego sensu tutaj. Sorry, że tak klikałem, dwa razy czytałem, ale no dobra, to potem się zastanowimy nad tym, co można, czego nie można. Tutaj mamy ulepszenia, które możemy zainstalować. Widzę, że tutaj też. I zobaczcie, jak to są ogólnie ulepszenia fajne. Ochrona termiczna i chemiczna. A to ochrona chemiczna i przed porażeniem. Termiczną mamy najmniejszą, no nie? Trzeba byłoby zobaczyć, co nam bardziej odpowiada. Na pewno te takie pojedyncze, które musimy zrobić, no to jest wiadomo, nie? Odporność na zużycie. 4,5 kafla. Dobra, powiem wam szczerze, że jak najbardziej mi to odpowiada. Zrobimy sobie ochronę przed promieniowaniem, bo czemu by nie? Zobaczcie. Wysypisko jest obfite w promieniowanie, a my jak najbardziej 9000 aż wow. Psioniczna ochrona. Kurde, powiem wam szczerze, że <laughs> ten ekolog aż mnie kusi, żeby to zrobić. A zrobimy, słuchajcie. Robiliśmy eksplorację. A czemu by nie? 18 tysięcy, ja pierdzielę. Dobra, dawać, już idziemy za ciosem, czyli załóżmy pierwszą modyfikację sobie zrobili. Więcej na razie nie róbmy, nie dotykajmy tego, niech to sobie tutaj będzie. Tu jeszcze się upewnię, mamy prawdopodobnie wszystko zrobione. Tak, tutaj mamy zrobione, w Viperze też. Wiecie co, ja muszę tutaj, tak jak mówię, no niestety muszę szybciej dzisiaj odcinek zakończyć. Muszę po prostu, za co was przepraszam. Natomiast mam nadzieję, że to nie będzie problem. Tutaj jeżeli chodzi o Ten wybór to ja się wolałem wstrzymać, bo nie wiedziałem, czy lepiej zwiększyć obrażenia i zmienić kaliber, ale on jest niedostępny, czy po prostu zmniejszyć odrzut i ogólnie zmienić parametry samego karabinu. Natomiast zostanę przy tym, żeby jednak nie modyfikować kalibru, a zostawić domyślnie ustawienia MP5, natomiast na chwilę obecną, żeby ona była maksymalnie dopieszczona, tak samo jak karabin, tak samo jak pistolet. No i teraz będziemy też ekologa sobie rozwijać. Mamy 30 tysięcy kuponów, uważam, że to jest wystarczająco dużo, żeby mieć ze sobą.
Куди діло забігає?
Poniżej tej wartości na razie wolałbym nie schodzić, bo nie wiadomo, czy nie dostaniemy w pierdzielu zaraz i nie będą te pieniądze potrzebne na naprawy. Jeżeli chodzi o zadanie z głównej linii fabularnej, my jesteśmy teraz tutaj, tylko pokażę Wam na hałdzie. Zadanie to jest wzrost cen dla technika diody. Ja Wam pokażę, jak to zadanie wykonać, to do którego teraz będziemy szli fabularne. Ono jest dosyć ciężkie, ale można je na patencie zrobić. Tak jak mówiłem, ja jeszcze wysypisko znam, więc z chęcią Wam pokażę, jak tą misję można przejść. Tylko tak jak mówię, no muszę teraz zakończyć odcinek, ale obiecuję, że wrócimy następnego dnia z kolejnym. A tymczasem chciałbym się z Wami pożegnać, życzyć miłego dnia, miłego wieczoru. Trzymajcie się i mam nadzieję, że do zobaczenia. Na razie, cześć.